No to jak tutaj będą robić te podziemne przejście, to zdecydowanie będzie lepiej, bo jednak tutaj dosyć sporo schodów jest, a jak ktoś ma problemy właśnie z nogą czy coś, to trochę przeszkadzały te schody. I zdecydowanie według mnie będzie lepiej, jak te przejście podziemne zrobią.
A nie bała się pani wchodzić po tych schodach? Jako dziecko na przykład.
Tam bardziej, jako dziecko to bardziej po tamtych wcześniejszych, co są tam dalej. No to jeszcze w miarę są, ale jednak wysokość, lęk wysokości robił swoje.
Na stacji w Białymstoku zostały przeprowadzone prace w związku z demontażem kładki nad torami, kładki pomiędzy budynkami dworca PKP i PKS. Rozebrano połowę tego obiektu. Druga część zostanie jeszcze, ponieważ będzie jeszcze w przyszłości wykorzystywana. Ciężki dźwig podczas nocnych prac zdjął przęsła tej kładki. Te przęsła zostały pocięte na mniejsze elementy i wywiezione z terenu stacji.
Teren jest szykowany oczywiście pod budowę nowych peronów. W tym miejscu powstaną 4 nowe perony. Te perony będą wyższe, wygodniejsze, wyposażone w windy i schody ruchome, tak żeby wszystkie osoby również o ograniczonej mobilności mogły do kolei dotrzeć. Nowością w Białymstoku będzie zadaszenie na peronach. To zadaszenie będzie nawiązywało do charakteru budynku dworca, więc będzie stylizowane. Na pewno będzie wygodnie oczekiwać na pociąg dzięki zadaszeniu peronów. Powstanie też tunel. Tym tunelem będzie się można dostać z budynku dworca na perony i na drugą stronę torów. To będzie taka bezpieczna, wygodna przeprawa dla wszystkich. Pod torami umożliwi też dotarcie na transport miejski pasażerom kolei. Docelowo obie kładki, które są w tej chwili na stacji, zostaną zdemontowane. W tej chwili mamy czynną kładkę od strony ulicy Świętego Rocha. Tą kładką można się dostać na drugą stronę torów, można wejść na perony. Dostępne jest też przejście w poziomie szyn, natomiast druga połowa kładki, ta, która pozostała przy budynku dworca PKS, będzie jeszcze wykorzystywana podczas zmiany organizacji ruchu na stacji, wtedy kiedy będą prowadzone prace przy kładce przy ulicy Świętego Rocha. Później oczywiście wszystkie te elementy zostaną zdemontowane.
Nie widzę, że zdziwiła się pani, że nie ma tutaj przejścia.
Tak, się zdziwiłam, no bo dawno tędy nie szłam.
Przejście podziemne budują. Co pani o tym sądzi?
A i dlatego, no jak potrzebne.
Prace na stacji w Białymstoku, które zresztą obejmują nie tylko perony, ale też cały układ torowy, również nowy przystanek przy osiedlu Zielone Wzgórza, są prowadzone w ramach modernizacji podlaskiego odcinka międzynarodowej trasy kolejowej Rail Baltica na odcinku Czyżew-Białystok. Docelowo te prace wraz z pozostałymi projektami na tym odcinku dadzą efekt w postaci podróży do Warszawy krótszych niż 1,5 godziny. Jednocześnie powstanie 12 nowych przystanków, 6 nowych stacji, nowy standard dla podróżnych. To wszystko jest realizowane w ramach projektu dofinansowanego ze środków unijnego instrumentu CEF, Łącząc Europę. Prace mają wartość 3 miliardy 400 milionów złotych. Ich zakończenie planowane jest na 2023 rok.